My po krótkiej przerwie znowu jesteśmy za kierownicą. Za kierownicą jest mój mąż kapitan, a my jedziemy zawieźć Staśka na studia, więc znowu kilka dni będziemy w trasie, ale nie dało się tego zrobić inaczej niż samochodem, bo jesteśmy zapakowani po brzegi łącznie ze Staśka rowerem. No więc ta podróż jest taka trochę mniej przyjemna niż te wakacyjne, ale no taka kolej rzeczy, tak się dzieje. Dzieci dorastają. Ja tylko się cieszę strasznie, że mamy tego jeszcze małego Henia i tego tatka, bo faktycznie no jest coś takiego smutnego, nawet bardzo smutnego. Ale ja to nie mogę o tym mówić, bo ja zaraz będę płakać. Już płaczę od wczoraj non stop. Więc jedziemy. Pocieszam się tylko to, że są samoloty. No i tak, więc już kończę. W każdym razie mój mąż też nie tryska dobrym humorem, więc pozdrawiamy Was z drogi.